Cześć, ja Was witam, moi widzowie. Dzisiaj modlitwa dziękczynna za stary rok i z prośbą o nowy, dobry rok na trzodkę. Zacznijmy się modlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie trudy, za wszystkie dobra w tym roku. Powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy. Proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok.
Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok.
Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok.
Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy <clears throat> i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok.
Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku. Trudy i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku <clears throat> i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok.
Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. Panie Jezu i Boże, dziękuję za wszystkie dobra w tym roku i powierzam wszystkie trudy i proszę o dobry nowy rok. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.